Dzień dobry. Wit- Słychać? Tak. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jest okej? Okej. Dzień dobry, witam Państwa. Dziś na dziedzińcu Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi grillujemy. Grillujemy pod hasłem Kupuj świadomie na grilla, produkt polski. Na pytania, czy mamy wśród polskich produktów propozycje na grilla, co grillować, jak grillować i czy w ogóle warto grillować? Odpowiedzą minister rolnictwa i rozwoju wsi Jan Krzysztof Ardanowski, zastępca dyrektora generalnego KOWR-u Marcin Wroński, dyrektor generalny Krajowej Rady Drobiarstwa Dariusz Goszczyński, kierownik systemu Q A F P Unia Producentów i Pracodawców Przemysłu Mięsnego Jolanta Ciechomska, prezes Polskiego Zrzeszenia Producentów Bydła Mięsnego Jerzy Wierzbicki. Panie informacje na ten temat.
Szanowni Państwo, to pytanie, czy grillować, czy nie grillować, to ludzie sami na to odpowiedzieli. To jest chyba największe hobby Polaków, szczególnie w ciepłej porze roku. Wszędzie, jak Polska długa i szeroka, spotykamy się między innymi po to, żeby pokosztować w ten sposób przygotowanych produktów, ale również po to, by z sobą rozmawiać, by cieszyć się byciem razem, byciem wspólnotą. Polacy, my Słowianie, lubimy biesiadować, lubimy się spotykać, lubimy również dobre jedzenie. I przygotowanie mięsa, ale nie tylko, przecież nie tylko z rusztu, z grilla przygotowujemy mięsa, również różnego rodzaju inne potrawy. Dzisiaj będziemy zajmowali się głównie mięsem. Ma w Polsce ogromną tradycję, zresztą na całym świecie. Słowo grill przebiło się do języka polskiego, chociaż jeszcze, jak sądzę, dwadzieścia trzydzieści lat temu w ogóle było w Polsce nieznane. Podobnie jak amerykańskie barbecue. Przebił się grill i stał się... Więc cieszmy się z tego, że im mamy przyjaciół, możemy z nim. Mnie bardzo zależy, nam dzisiaj zależy, bo przecież mówimy o kolejnej akcji promocyjnej, którą chcemy, którą chcemy zainteresować Polaków. Chcemy, by Polacy, przygotowując się do grilla, kupując produkty do niego niezbędne, kierowali się pewną logiką i naszą podpowiedzią. Przekonujemy Polaków, że warto kupować Polskie produkty. Akcja KupujŚwiadomie Produkt Polski rozwija się w stopniu nawet przeze mnie nieoczekiwanym. Wiele instytucji zgłasza się, że chcą wziąć udział w tym, w tym, w tym przedsięwzięciu. Wiele osób znanych, szanowanych powszechnie, rozpoznawanych z różnych dziedzin i sportu, i sztuki, i kultury, i nauki jest, zgłasza się po to, żeby móc wziąć udział, również pokazać znaczek, emblemat z hashtagiem. Nie oczekują za to żadnych pieniędzy, żadnej gratyfikacji. Cieszą się, że mogą w tego typu programach uczestniczyć. Bardzo im za to dziękuję. W zeszłym tygodniu, dzięki również aktywności Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa i panu dyrektorowi Wrońskiemu również serdecznie za to dziękuję, została podpisana, tu jest na dole ministerstwa tablica, która to przypomina, zostało podpisane porozumienie z wszystkich spółek polskiej P K P, naszego najważniejszego przewoźnika autokarowego, firmy Polonus, i Poczty Polskiej, która ma tysiące swoich placówek w Polsce, porozumienie o promowaniu właśnie produktu polskiego. W wagonach Warsu, Intercity, na dworcach kolejowych, na dworcach autobusowych, w autokarach, które mają również możliwości odtwarzania filmów czy pokazywania zdjęć. We wszystkich placówkach pocztowych toczy się w tej chwili wielka akcja promocyjna promująca polskie produkty. Jestem przekonany, wierzę w to głęboko, że nastąpi bardzo poważne przewartościowanie podejścia polskich konsumentów, a jesteśmy wszyscy konsumentami, do polskiej żywności. Zdaję sobie sprawę, że mamy również i przeciwników, którzy w zwiększeniu zakupów polskiej żywności upatrują dla siebie jakichś gorszych warunków czy niepowodzeń. Dostrzegam również próby krytykowania polskiej żywności, pokazywania jej w krzywym świetle, sugerowania, że ta żywność co do zasady jest żywnością złą.
Różne tego typu złe, głupie opinie się pojawiają, ale jestem absolutnie przekonany, że polska żywność w swojej zasadniczej, podstawowej, dominującej ofercie jest znakomitą, może najlepszą żywnością na świecie. Mówię to bardzo, bardzo świadomie. Jeżeli są gdziekolwiek patologie, one mogą występować w każdym typie produktów, nie tylko spożywczych, to trzeba tępić te konkretne przypadki. Trzeba eliminować z rynku nieuczciwych producentów. Temu między innymi służyło połączenie od pierwszego lipca dwóch inspekcji odpowiedzialnych za jakość żywności w Polsce. Inspekcji Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych i Inspekcji Handlowej, która podlegała Urzędowi Ochrony Konsumenta i Konkurencji, tej części spożywczej. Stworzyliśmy nową instytucję, o wiele mocniejszą, z odpowiednimi laboratoriami, która kontroluje cały łańcuch żywnościowy od producenta do półki sklepowej, a wcześniej było to pozrywane, tak jakby celowo komuś zależało na tym, żeby jedna instytucja mogła kontrolować producenta do hurtowni, a druga w sklepie, ale ta, ta pierwsza nie mogła sprawdzić w sklepie, a ta, która nawet dostrzegła mankamenty żywności w sklepie, nie mogła iść do producenta. Tak jakby zależało komuś na tym, żeby system kontroli był nieszczelny. To wyeliminowaliśmy. I jeżeli gdziekolwiek są przykłady patologii, oszustwa, fałszowania, to będą bardzo mocno y, karane. Gorącym żelazem to będziemy wypalali, ponieważ popsucie wizerunku polskiej żywności przez jakichś pojedynczych producentów, którzy robią to albo z głupoty, albo ze złej woli, albo chęci uzyskania nieuprawnionego zysku, psuje wizerunek wszystkim. Dlatego ta troska o polską żywność musi nas wszystkich skłaniać, każdego, do eliminowania tych, którzy te, tę żywność mogą, mogą fałszować. Ale powtórzę to jeszcze raz. Jestem absolutnie przekonany, że polska żywność jest żywnością bezpieczną, żywnością wysokiej jakości, żywnością, którą warto kupować. Więc jeżeli ktoś czuje się patriotą, jest przekonany, że jego zakupy również wspierają naszą gospodarkę, miejsca pracy, dochody rolników, dochody budżetowe, które są przeznaczane na wielkie programy społeczne realizowane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, to niech szuka znaku produkt polski i tym znakiem się kieruje. Ale jednocześnie ci wszyscy, którzy w szczególności wobec mięsa, ale również innych produktów, szukają jeszcze wyższej jakości, szczególnej jakości, za którą, jak rozumiem, są gotowi również odpowiednio zapłacić. To podpowiadamy, że mamy szereg znaków jakościowych, gwarantujących jakość produktów tymi znakami oznaczonych. Zarówno unijny system oznaczeń, który powinien być wszystkim znany, jak również polskie znaki jakościowe, które prowadzą koledzy, koleżanka również, gdzie tam Iza jest, gdzieś się schowała. Pozdrawiam serdecznie Izbę Produktu Regionalnego. Proszę Państwa, warto szukać oprócz produktu polskiego, który nam gwarantuje, że to są produkty, które w Polsce urosły, które w Polsce się urodziły, które w swoim składzie zawierają co najmniej siedemdziesiąt pięć procent składnika tego pochodzącego z Polski. Niektórzy twierdzą, że powinno być sto procent. No możemy rozważać, jaki, jaki powinien być ewentualny margines dla produktów pochodzących spoza Polski, ale przecież nie da rady. My jesteśmy krajem w określonym, w określonej strefie klimatycznej. Nie, nie jesteśmy w stanie wytworzyć wszystkiego. I ten podawany, często może nadużywany przykład, trudno sobie wyobrazić gołąbki z ryżem w stu procentach pochodzących z Polski, bo tego ryżu jako żywo na razie nie, nie uprawiamy, chociaż klimat się zmienia i nie wiadomo, czy kiedyś nie wprowadzimy, że w przypadku gołąbków również sto procent surowców pochodzenia krajowego. Korzystajmy, proszę Państwa, również z tych oznaczeń, które pokazują albo sposób wytwarzania, tradycyjne metody, są z jeszcze większym ukonkretyzowaniem regionu, z którego pochodzą, czy też dotyczą zwierząt ras rodzimych. Pozdrawiam koleżankę i kolegów ze związku, który zajmuje się polską czerwoną krową. Również te rasy rodzime będziemy wspierali w kolejnym budżecie, w kolejnej siedmiolatce środków unijnych, bo chodzi o to, żeby również je w jakiś sposób wyeksponować. Szukajmy, proszę Państwa, i niech nikt nie oczekuje, że wskażę konkretny gatunek mięsa, bo ani mi tego nie wolno. Oczywiście mam swoje preferencje. Lekarze co prawda te moje preferencje raczej krytykują, ale mamy znakomitą wołowinę, znakomitą wołowinę.
Ona nie ustępuje tej wołowinie, która jest podawana jako wręcz ten wzorzec Sèvres w wołowinie argentyńskiej. Może kiedyś polska wołowina będzie tym niedościgłym wzorem dla hodowców na całym świecie. Mamy znakomitą wieprzowinę, to jest ogromna tradycja. Polskie narodowe mięso to była wieprzowina. Zawsze nią się szczyciliśmy i w kanonie kuchni polskiej, który z okazji stulecia przygotowaliśmy, stu najbardziej znanych i rozpoznawalnych dań w Polsce, dań podzielonych tak jak się jada posiłek, czyli danie wstępne, zupa, drugie danie i, i deser, to oczywiście kotlet schabowy jest na wyjątkowo poczesnym miejscu i trudno się Polakom dziwić, ponieważ jest tradycyjnie kojarzony z Polską. Więc mamy również znakomitą wieprzowinę. Mamy bardzo dobre mięso drobiowe, zarówno różnych gatunków tego drobiu, nie czas by to wszystko przedstawiać, zarówno kurze, jak i indycze. Bardzo rozwija się w Polsce hodowla tych trochę zapomnianych ras zwierząt, gatunków zwierząt. Znakomita, znakomity rozwój hodowli gęsi, szczególnie w postaci małych stad przydomowych, bo na takich mi najbardziej zależy. Tego drobnego inwentarza, który w gospodarstwach przez wieki hodowany był i znakomitym zastrzykiem dochodów gospodyni, to zawsze były pieniądze gospodyni, ale również znakomitym uzupełnieniem czy też podstawą do żywienia rodzin mieszkających na wsi. Mamy, proszę Państwa, w czym wybierać i absolutnie powinniśmy i bądźmy przekonani, polska żywność jest najlepsza na świecie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie ministrze. Zapraszam dyrektora, zastępcę dyrektora generalnego Krajowego Ośrodka Wsparcia, pana Marcina Wrońskiego.
Panie Ministrze, Szanowni Państwo. Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa prowadzi kampanię, która ma na celu podniesienie świadomości wśród klientów, wśród konsumentów. Chodzi o to, żeby klient, jeżeli chce wydać pieniądze, to żeby kupował prawidłowo żywność, jaką chce kupić. Czyli jeżeli chce w sposób najpełniejszy wspierać polską gospodarkę, żeby jak najwięcej wpływów wracało do polskiego budżetu, zostawało w polskiej gospodarce, to musi świadomie kupować produkt polski. Jeżeli chce produkt ekologiczny kupić, to musi wybrać produkt z zielonym liściem. I tak w przypadku tutaj wszystkich oznaczeń po kolei. Mam nadzieję, że później będzie okazja, bezpośrednio będziecie mogli Państwo indywidualnie porozmawiać z ekspertami odnośnie tych oznaczeń, co one oznaczają. Ale jeżeli klient chce zapłacić za dany towar, za daną jakość, czy za dany kraj pochodzenia, musi być świadomy swojego wyboru i być pewien, że te pieniądze wydał w sposób prawidłowy.
Bo patriotyzm w obecnej sytuacji najlepiej pokazywać przy półce sklepowej. W późniejszym etapie oczywiście ten patriotyzm można pokazać na grillu. Nieważne, czy grillujemy wieprzowinę, wołowinę czy drób. Dla gospodarki polskiej ważne jest to, żebyśmy grillowali polskie mięso. Chciałem do tego zachęcić i zaapelować też do nas wszystkich Polaków, żebyśmy w takich właśnie bardzo miłych okolicznościach, jak mamy dzisiaj, przy grillu ze znajomymi, z rodziną, okazywali swój patriotyzm, pokazywali postawy patriotyczne, promowali miłość do ojczyzny i kupowali, grillowali polskie mięso. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu dyrektorowi. Pana dyrektora Dariusza Goszczyńskiego z Generalnej Krajowej Rady Drobiarstwa poproszę o odpowiedź na to, czy warto grillować polski drób?
Dziękuję bardzo, panie ministrze, szanowni państwo. Na pewno warto. Tak jak już pan minister powiedział, systemy jakości żywności służą z jednej strony informowaniu konsumentów o właściwościach, cechach produktów, z drugiej strony zaś pomagają producentom tych produktów lepiej zarabiać. To, co wyróżnia systemy jakości żywności, to dodatkowa kontrola. Każdy produkt uczestniczący w systemach jakości żywności musi być dodatkowo zweryfikowany przez jednostkę certyfikującą właśnie po to, aby konsument miał zagwarantowaną tę jakość, aby miał pewność, że kupując ten produkt otrzymuje właśnie to, czego, czego oczekuje. Mówiąc o systemach jakości żywności, pozwólcie, że zacznę od systemów wspólnotowych, czyli takich, które swoją jakość, swoje cechy mają zdefiniowane w przepisach właśnie prawa wspólnotowego. Pierwszy system to system chroniący i promujący produkty regionalne i tradycyjne, jako chronione nazwy pochodzenia, chronione oznaczenia geograficzne, gwarantowane tradycyjne specjalności. Jako Polska mamy zarejestrowane w tym systemie czterdzieści trzy produkty, co powoduje, że jesteśmy w pierwszej dziesiątce krajów Unii Europejskiej. Czy to dużo, czy to mało? Oczywiście potencjał Polski jest bardzo duży. Natomiast należy mieć świadomość tego, że za jedną nazwą, za jednym produktem, jakim na przykład jest jabłko grójeckie, stoi ponad czterystu producentów. Za rogalem świętomarcińskim ponad stu cukierników. Jako Krajowa Rada Drobiarstwa chcemy również przyłożyć się, spowodować, aby ten katalog się rozszerzył. Dlatego też pracujemy nad przygotowaniem wniosku do Komisji Europejskiej o rejestrację młodej polskiej gęsi owsianej. Fantastycznego produktu, o którym mówił już pan, pan minister. Produktu, który cały czas jest chyba bardziej rozpoznawalny w Niemczech niż w Polsce. Choć w ostatnich latach dużo dobrego dzieje się wokół promocji polskiej gęsiny. Jestem przekonany, że rejestracja jako chronione oznaczenie geograficzne spopularyzuje ten produkt. Kolejny wspólnotowy system to system rolnictwa ekologicznego. Chyba najstarszy system, bo już w latach dziewięćdziesiątych w Polsce zaczęto promować, wyróżniać produkty ekologiczne. Obecnie mamy ponad dwadzieścia tysięcy producentów, którzy gospodarują na ponad pięciuset tysiącach hektarów upraw ekologicznych. To, co istotne, to to, że w ostatnich latach jest coraz więcej przetwórców produktów ekologicznych. To, czego nam wcześniej brakowało, kiedy sprzedawaliśmy płody rolne. W tej chwili coraz więcej przetwarzamy tych produktów. Pozwólcie Państwo, że jeszcze powiem kilka słów na temat krajowego systemu jakości żywności wyróżniającego produkty tradycyjne, jakim jest system Jakość i Tradycja, administrowany przez Polską Izbę Produktu Regionalnego i Lokalnego. Jest z nami pani prezes Iza Byszewska, która wie wszystko doskonale o tym systemie. To, co ja chciałbym powiedzieć, to to, że ten system w tej chwili zarejestrował ponad trzysta produktów i znakomicie przyczynił się do popularyzacji produktów regionalnych i tradycyjnych w Polsce. Tak więc to, co jest jeszcze ciekawostką w systemie Jakość i Tradycja, to to, że wymagania, które są w nim, są wyższe od wymagań w systemie wspólnotowym. Z całą pewnością, obserwując trendy konsumenckie, jestem, jestem przekonany, że systemy jakości żywności będą się dalej rozwijały. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. A czy wybierając produkty na grilla warto pamiętać o systemie Q A F P? O wypowiedź bardzo proszę panu, panią Jolantę Ciechomską.
Szanowni Państwo, oczywiście, że warto pamiętać. Od, od momentu, kiedy pan minister otworzył dzisiejszą konferencję, do momentu, kiedy zaczniemy smakować te pyszne potrawy, polscy konsumenci staną przed sklepowymi półkami, zastanawiając się, jakie produkty wybrać. Po to właśnie powstał system Q F P, żeby poprzez zamieszczenie tego znaku na opakowaniu konsument miał jasny przekaz, że wybiera produkt certyfikowany o najwyższej jakości, że produkt wybrany opiera się na polskim surowcu, a kupując go wspiera polskiego rolnika i polską gospodarkę. System Q F P łączy wszystkie ogniwa w łańcuchu produkcyjnym, rozpoczynając od hodowcy poprzez ubój, rozbiór, aż po dystrybucję. Jako Unia Producentów i Pracodawców Przemysłu Mięsnego już od dziesięciu lat z sukcesem wdrażamy system Q F P na rynku. Oferta produktów jest bardzo szeroka. To mięso wieprzowe, mięso drobiowe, jak również wędliny. W naszej długookresowej strategii rozwoju systemu Q F P założyliśmy również uświadamianie konsumentów, edukowanie ich oraz budowanie silnej, znaki, silnej marki systemu Q F P. Te działania prowadzimy już od lat, promując system Q F P i prowadząc liczne kampanie promocyjno-informacyjne. Miło mi poinformować, że konsumenci, którzy wybierają produkty Q F P, są świadomi, że to jest produkt oparty na polskim surowcu, na sprawdzonym pochodzeniu i mają zagwarantowaną najwyższą jakość tego produktu. Dziś nasze produkty są dostępne w ponad tysiącu czterystu punktach dystrybucji, zarówno w sprzedaży internetowej, sklepach wielkopowierzchniowych, jak również w sklepach firmowych zakładów, które są uczestnikami systemu Q F P. Budowa krajowego systemu jakości żywności to działanie na rzecz konsumentów, ale również dbałość o nasz krajowy system i o firmy, które działają na tym rynku. To wyraz nowoczesnego patriotyzmu konsumenckiego. Zachęcam Państwa do zapoznania się z szeroką ofertą produktów Q F P, mięsa wieprzowego, drobiu oraz wędlin. Kupujmy produkty polskie ze znakiem Q F P, a dziś życzę Państwu wielu smacznych wrażeń podczas degustacji.
Bardzo, bardzo dziękuję. Proszę Państwa, w świadomości konsumentów, niektórych konsumentów funkcjonuje jeszcze taki stereotyp, że wołowina nie nadaje się na grilla. O odpowiedź na to pytanie poproszę pana Jerzego Wierzbickiego, prezesa Polskiego Zrzeszenia Producentów Bydła Mięsnego.
Dzień dobry Państwu. Wołowina jak najbardziej nadaje się na grilla, to znaczy stereotyp jest taki, że polędwica jest dobra na grilla, no ona jest tak droga, że w zasadzie trudno po nią sięgnąć. Natomiast przy dobrej produkcji, dobrze poprowadzonej produkcji żywca wołowego i dobrze poprowadzonym procesie dalszej obróbki tego chłodzenia, dojrzewania, wiele kawałków wołowiny jest również świetnych na grilla. Przebija się już w Polsce antrykot, rostbef, krzyżowa. Jest szereg innych elementów tanich, stosunkowo tanich, a które są na grilla bardzo dobre. Ale do tego, aby z tuszy wiele elementów było dobrych na grilla, potrzeba jest kontrola procesu, potrzebne jest zaangażowanie rolnika, producenta. I to zresztą było podstawą do powstania systemu Q M P, Quality Meat Program. Nasza organizacja, Organizacja Rolników, Producentów Żywca Wołowego, postawiła sobie wyzwanie z takiego spisania wymagań wspólnie z przetwórcami, aby produkować wyższej jakości produkt, lepiej odpowiadający zainteresowaniom i potrzebom konsumenta i uzyskiwać w łańcuchu dostaw wyższą cenę za produkt końcowy, za mięso kulinarne, a także uzyskiwać u rolników lepszą cenę za tak produkowany żywiec. System, dzięki polityce prowadzonej przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi, systemy jakości uznane przez kraj członkowski, czyli uznane przez ministra i notyfikowane przez Unię Europejską, mają możliwość, mają wsparcie z systemu P R O W. Rolnicy, którzy są w systemach, uzyskują refundację kosztów certyfikacji, kontroli, a także składki na udział w systemie. Tą motywacją, która rolników powinna skłaniać do wchodzenia w ten system, w każdy z tych systemów, jest premia płacona przez rolników, podmioty skupujące, przepraszam, przez podmioty skupujące, które są gotowe dzielić się tą wyższą ceną uzyskiwaną na półce sklepowej z rolnikiem, aby go zmotywować do wchodzenia do systemu. Systemy jakości są bardzo ważnym na, na narzędziem, ważnym instrumentem, który pozwala rolnikom dostosowywać się do wymagań rynku.
Dzisiaj koncentrowaliśmy się na walorach kulinarnych wołowiny w systemie Q M P, ale już wiemy, pracujemy od dwóch lat na zmianie systemu w kierunku produkcji zrównoważonej, bo takie są oczekiwania konsumentów. Inspiracją dla nas są hodowcy z Australii, którzy mówią, że do dwa tysiące trzydziestego roku ich produkcja wołowiny będzie neutralna dla klimatu. Zero emisji. To są inspiracje dla nas i skoro są takie wyzwania i polityka też Komisji Europejskiej idzie w kierunku zrównoważonej produkcji zwierzęcej, my zmieniamy się też w tę stronę i takie zmiany zostały przygotowane. Wołowina na grilla jest wyśmienita, ma znakomity smak, ma znakomity aromat, jeśli jest dobrze wyprodukowana. Mam nadzieję, że będziecie Państwo mieli okazję osobiście to sprawdzić na grillu. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Mamy jeszcze chwilkę na dwa, trzy pytania od dziennikarzy. Czy mają Państwo pytania? Jeżeli nie, to dziękuję bardzo. Panie ministrze, bardzo proszę o podsumowanie.
Szanowni Państwo, zapraszam do degustacji. Trochę się martwię o wegetarian i tych, którzy preferują kuchnię wegańską, bo za wielkiej oferty to dzisiaj dla nich nie mamy. To są soki z wiatrowego sadu, więc chociaż się napijcie. Zapraszam do tego, byśmy mogli to wszystko, co dzisiaj kucharze przygotowują i z wołowiny, i z wieprzowiny, i z drobiu posmakować. Jeszcze jedną rzecz. Proszę Państwa, ta łączka, na której odbywamy konferencję, nie świadczy o tym, że w Ministerstwie Rolnictwa nie ma kosiarki. Jest i, i na paliwo do kosiarki też jeszcze mamy. Natomiast chcemy pokazać, ją trochę trzeba będzie może podsiać jesienią, że niekoniecznie koszone trawniki i iglaki dookoła rosnące to jest to, co powinno charakteryzować obejście naszych domów, naszych urzędów. Ta tak zwana kwietna łączka, która ma i koniczynę białą, i koniczynę perską, nostrzyk, różne inne również kwitnące rośliny. Zauważcie, nie wymaga pielęgnacji, nie wymaga podlewania, nie wymaga jakiejś szczególnej troski. Jest bardziej naturalna niż ten wystylizowany, idealnie, równiutko utrzymany z tujami wokoło trawnik. To jest również pokazywanie pewnych nowych trendów. Między innymi te kwietne łączki stają się bardzo popularne w całej Unii Europejskiej. W Brukseli, w stolicach wszystkich krajów. Jeżeli dla kogoś te inspiracje z krajów zachodnich są istotne, to właśnie nie wystrzyżony trawnik jest cool i trendy, tylko kwietna zielona łączka. Serdecznie Państwa również do takich łączek zapraszam, a teraz zapachy chyba skłaniają, żebyśmy się udali do naszych kucharzy.
Dziękuję panu ministrowi. Dziś w ministerstwie grilluje znany szef kuchni Marcin Suchenek, który od wielu lat promuje polskie produkty i polską kuchnię na międzynarodowych targach kulinarnych, między innymi w Chinach, na Ukrainie i we Włoszech. Obiecał, że poczęstuje nas dziś polskimi mięsnymi smakołykami. Zapraszam państwa.